Witam wszystkich bardzo serdecznie, słuchajcie. Miało być o botach, będzie troszeczkę o Sylwestrze. Słuchajcie, Sylwestra, życzenia sylwestrowe, wiadomo, mamy życzenia świąteczne, później życzenia noworoczne, tak by się to określić. Dlaczego, bo niektórzy może zastanawiają się, dlaczego starsi bracia z episkopatu likwidują również te święta, święta noworoczne. A czymżeż są święta noworoczne, święta sylwestrowe, co? Moi drodzy, to są święta, to są w zasadzie, świętujemy urodziny bis. Kogo świętujemy urodziny bis? Nie Sylwestra. My świętujemy tak naprawdę urodziny Jezusa Chrystusa po raz drugi. To jest początek nowej epoki. Urodziny Jezusa Chrystusa. Oczywiście tam się niektórzy życzą, że tam Chrystus się urodził 2 lata wcześniej niż my to uważamy i tak dalej. Nie jest to istotne, nieważne. Ale chodzi o fakt Sylwestra. Oczywiście <laughs> nie mówimy, że idziemy na jakieś bale Jezusowe i tak dalej, tylko sylwestrowe i tak dalej. Jest to już jak najbardziej urodziny Sylwka, Sylwestra i jest to Sylwestra. Natomiast tak naprawdę jest to powtórny bal nowej epoki, bal narodzin, bal tak naprawdę i świętowanie tej nowej epoki, o tak to ujmę, bo trochę nie bardzo. Zobaczcie, starszym braciom to bardzo nie odpowiada, <clears throat> że my w tak krótkim okresie czasu świętujemy powtórnie w zasadzie nową epokę, epokę tego cieśli, jak to nazywają nasi starsi bracia z episkopatu, i trzeba to też wyeliminować. Jak widzicie, wyeliminowali już wszystko, co tylko możliwe z naszych narodowych świąt. Nawet nieistotne jest, czy ktoś jest bardzo wierzący, mniej wierzący, trochę wierzący i tak dalej. Natomiast <clears throat> uznali, że również to święto trzeba skasować. Zakaz przemieszczania się wprowadzają. W ogóle słyszę, że prawnicy wszyscy się powiadają, że jest to w ogóle zakaz totalnie. Te chodzenie w szmatach na twarzach, w tych <clears throat> uzdach, w tych wędzidłach, jak ja to nazywam czasami. To jest wędzidło, to się ludźmi kieruje w ten sposób. Jest też nielegalny, ale jeszcze zakaz przemieszczania to w ogóle nie ma żadnych podstaw prawnych, jak tutaj to się różni prawnicy powiadają. Wracamy jednak do tego święta. Dlaczego zostało wyeliminowane? To już wiemy, że chodzi o likwidację w ogóle tej wiary. Dobrze to jest, naprawdę dobrze to idzie, dobrze to jest wszystko skonstruowane. I kto wie, czy w następnym etapie nie będziemy mieli Przesunięty termin nowego roku. Może na maj, może na czerwiec, a może, wiecie, na okres letni, będzie wesoło. Będziemy obchodzić na przykład nadejście nowego roku w okresie letnim. Będzie ciepło, fajnie, można będzie robić różne festyny i tak dalej, bo będzie to święto nowego roku 5000 któregoś. Jak wiemy, starsi bracia kierują się swoim kalendarzem, mają swój kalendarz noworoczny. Ja nie wiem nawet, kiedy oni tam obchodzą ten swój nowy <laughs> rok. Może też jest w okresie zimowym, może na pewno wiecie. To jest do ustalenia, ja tego nawet się nie siliłem, żeby to ustalać, ale jest coś takiego. A może na początek wprowadzą kalendarz chiński nowego roku. Tam też jest tak, mamy 5000 któryś tam rok. Tak samo tutaj. Starsi bracia, eliminując Sylwestra, eliminując nasz kalendarz, to jest atak na kalendarz, jak to, juliański, gregoriański, z tego co wiem. A wiecie, teraz przyszedł do głowy, przecież to ma nawet swoją datę. Kurczę, który to jest ważny? <laughs> Przepraszam, ale teraz mi się przypomniało, że rzeczywiście mają nawet swoją nazwę. Nasz obecny kalendarz, nasze wszystkie, nasze terminy <clears throat> życiowe, okres roku i tak dalej, wyznaczonych pór roku i tak dalej, to może zostać, natomiast starsi bracia zmienią nam po prostu kalendarz. A są na dobrej drodze. Mamy czas jeszcze, mamy. A to powiem teraz ostatnie informacje. Ostatnio słucham właśnie w radio, ale już teraz takim regionalnym, że główny jakiś artysta z episkopatu tłumaczy, że on to się zaszczepi, ale nie będzie namawiał. Drugi jakiś piosenkę zorganizował. Oczywiście wiecie w jakim języku starszych braci, jak to trzeba się zaszprycować. Przypomina mi to taką akcję, wiecie, jakby to powiedzieć, ja to wsiądźmy wszyscy do tego pociągu, ja sobie wsiądę do salonki, nie ma problemu, razem z wami, no tylko że ja to wsiądę i wysiądę w odpowiednim czasie, a wy dojedziecie, naprawdę dojedziecie, nie martwcie się, moi drodzy, wszyscy Poliniacy, bo to jest skierowane do Poliniaków, Polacy na to nie pójdą, ale do Poliniaków jak najbardziej. A tam na miejscu będzie czekał doktor, palcem będzie wskazywał, do której trumny trafisz, a może do urny, jak dobrze pójdzie. Jeden nawet, powiem wam, że nawet nie zmienili narracji. Dziwne, dziwne. No, zerżnęli z tego Austriaka z lat 40. XX wieku całą filozofię i całą terminologię. Także ciekawi goście, powiem wam. <laughs> Co jeszcze? Czekajcie, co to jeszcze ostatnio słyszałem? A, jeszcze jeden temat. Rozmawiałem ostatnio z osobą, też był pogrzeb, człowiek zmarł. Oczywiście na własnych nogach poszedł do szpitala po, nie wiem, po 2 dniach. Telefonik z rana. Niestety nie udało się uratować. Kompresor pracował dzielnie, ale człowiek zmarł. No i rodzina ocknęła się, mija około 2 tygodni od tego pogrzebu. Rozmawiam teraz z osobą, mówi, że Po 2 tygodniach, bo to wiecie, szok jest. To ja to wszystko rozumiem. Słuchajcie, pierwsza rzecz po śmierci człowieka to naprawdę jest szok. To nie ma tutaj... Nie dziwię się i rozumiem to. Teraz ta rodzina się potem ocknęła i mówię, że no nie można, nie zostawią tak tego. Jak to człowiek poszedł do szpitala na własnych nogach, chodził, żył i po 2 dniach został skasowany. No i prawdopodobnie założą sprawę szpitalowi. I bardzo dobrze, nagrałem kiedyś film. Nagrałem film. Czekam, ludzie powinni coraz więcej. Ludzie się dziwi, ludzie... To jest tak, po pierwsze, powinni, tak jak ja to mówię ludziom, pamiętajcie, że w wypadku lotniczym w Smoleńsku jakaś kobieta, bogata kobieta, która nie zapłaciła złamanego grosza, podobno składki, za rozwodnika, z którym nie miała już nic wspólnego, dostała 800 tysięcy złotych. Podobno, ja nie znam tego szczegółów, ale dostał z budżetu państwa wypłacono facetce 800 tysięcy złotych, gdzie nie zapłaciła żadnej składki, nie miała z gościem nic wspólnego, nic, poza tym, że kiedyś miała z nim ślub, więc każdemu, który zmarł w wyniku skowytu w szpitalu, należy się co najmniej, ja mówiłem 200, tam 30 tysięcy, 300 tysięcy, nie, w granicach miliona złotych. I normalnie ludzie powinni spokojnie nawet nie chodzić do żadnych prokuratur, sądów, tylko po prostu proste pismo, siadasz na komputerze, piszesz: żądam odszkodowania za zmarłego w waszym szpitalu, który był człowiekiem zdrowym, który był, <laughs> przepraszam, niezdrowym, który miał dolegliwości, ale które nie powinny skutkować jego śmiercią. Żądam milion, 1 200 000, 1 300 000 złotych. Tego typu odszkodowania ludzie powinni pisać do szpitali, pomijając wszystkie instytucje. Druga rzecz, powiem wam jeszcze ciekawszą sprawę. Nacisk jest, jak wiecie, na kremację. Ale bardzo wielu ludzi jeszcze z tej kremacji nie korzysta. I tu ta rodzina jest w dobrej sytuacji. Był nacisk, kremujemy, kremujemy, nie, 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 do trumny. Proszę bardzo, jeżeli szpital się nie godzi z odszkodowaniem, mamy zwłoki. Mamy zwłoki, można spokojnie zwłoki wykopać, zawieźć do prosektorium. Proszę bardzo, sprawdzić, na co zmarł ten człowiek. A ja wam powiem na co, na 99%. Na rozedmę płuc, spowodowaną chińskim kompresorem, który został podłączony temu człowiekowi. <laughs> To jest takie moje oczywiście przypuszczenie, ale 95% stawiam, że to jest ta przyczyna zgonu. I proszę bardzo, 1 000 000 złotych jak najbardziej tej rodzinie się należy. To by była taka trochę odnośnia, miało być w nowym roku, ale skoro już tak się troszeczkę rozpuściłem z tym swoim jęzorem, no to <laughs> widzicie, że tak to jest. Aha, no to i na koniec jeszcze powiem tak, do was Polaków, was ludzi, no to życzę wam udanej szampańskiej zabawy. To tak na koniec jeszcze, bo to tak wiecie, tak już się trochę rozmydliłem z tym wszystkim. Udanej szampańskiej zabawy. Co do kwestii tego przemieszczania się z głową. Z głową i musicie mieć opracowany plan. Żadnej walki. Ja powiem, bo ktoś powie, no ale zatrzymają mnie. Nic nie walczcie. Po co?
Jeżeli mądrze to wszystko rozegracie, powtarzam, trzeba to wszystko to nie ma sensu się kłócić na drodze z jakimś sierżantem, aspirantem czy kim tamkolwiek. Jakimś patrolem, czegokolwiek. Czy to będzie, a może to może być patrol <laughs> wojskowy, kto wie, co oni tam na ulicy wystawią. Także udanej szampańskiej zabawy w miłym gronie. Nie patrzcie, czy ktoś się z wami zgadza, nie zgadza, ktoś wierzy, nie wierzy, po co? To nie ma żadnego znaczenia. Liczy się, że ten czas będziecie mogli, życzę wam, żebyście w miłej, sympatycznej, jeszcze raz powtarzam, imprezowej atmosferze. Czy kogoś lubicie, czy nie lubicie, trzeba to wszystko zostawić na bok. Życie tak szybko płynie, że później po iluś latach moglibyście żałować, że straciliście okazję zabawy. Także tak to jest. A reszta, jak to się <laughs> mówi, wola boska. W moich stronach to zawsze było takie powiedzenie, wola boska. Jak już na coś nie mieliśmy wpływu, to w moich stronach to się mówiło wola boska, co będzie, to będzie. Dobra, miłego dnia, nie dajmy się, jak widzimy nasze święta, może mówię, w przyszłości <laughs> będziemy mieli już, przeskoczymy o parę tysięcy lat do przodu, będziemy mieli kalendarz już nie 2000, a 5000, 7000 któryś rok, no kto wie, przeskok cywilizacyjny, na razie.